Witam wszystkich. Mamy dzisiaj ósmego października dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Zajrzymy dzisiaj do tej rodzinki. Jak tu się yy, zakarmiła, co się dzieje w tej rodzince. O, dawno nie było zaglądane. Zakitowały. No dobrze, chyba jakoś się już otworzy. Jeszcze z tej strony. No dobrze. O, widzicie, rodzinka. Może troszkę odymimy. Dymku im damy. dwa, cztery, dwa, cztery, tu siedem ramek jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i zatwór. Nie chcą schodzić. Dzisiaj troszkę cieplej, było chłodno. Także coś możemy dzisiaj sobie zajrzeć do tej rodzinki i ocenić przed zimą. A zatworzę parę pszczół. Niedużo. A zostawię w ulu, żeby już nie wychładzać. Niby dzisiaj podali nam dwadzieścia jeden stopni na naszą miejscowość. Yy, na termometrze na pasiece osiemnaście stopni patrzałem było, chociaż jest termometr. Teraz drzewa cień zrobiły, niżej słońce idzie. Tutaj ja był w cieniu. Widać to widać chyba, co? No, tu jest zakarmiona ładna rameczka. Drugą stronę też ładnie. Chociaż to jest skrajna ramka. Następną rameczkę zobaczymy. Widzicie, czerwi już nie widać. Zaraz zobaczę, czy tutaj gdzieś jest. Nie, to jest pokarm. Na razie nie widać. Chociaż patrzcie, jeszcze truten jest. Jeszcze nie wyrzuciły trutnia. Zobaczymy następną rameczkę.
O, ale też zakitowane, nie można wyjąć. O, widzicie, się zburzyły. O, widzicie. Cała ramka zalana pokarmem. Troszkę dymku zrobię, żeby się uspokoiły. Przecież ten dymek nie chce już lecieć. A, coś tu poleciało jeszcze. Nie chce za bardzo lecieć dymek. Tą rameczkę odblokujemy. Dobrze. Musimy lepiej odblokowywać. O, tu mateczka chodzi. Bez znacznika, widzicie? Już czerwi nie widać, a chociaż takie pojedyncze jeszcze komórki zasklepione. Chodzi mateczka. Ładna mateczka. O, dobra, następną rameczkę. Czy nam pójdzie? Może pójdzie. Oj, aj, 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 jak też ciężko się teraz wszystko robi. O, poszło. No, czerwi nie ma. Pierzga jest jeszcze. Noszą pyłek jeszcze na bieżąco. Tu jest pokarm, ale tu jest. Zegnam je troszeczkę, zobaczcie, widać? Na pewno będzie widać. Pierzga. Już jajek, czek, czerwiu nie ma. Z drugiej strony jeszcze pokażemy. Jest podobnie. To samo. Są pojedyncze trutnie jeszcze. O, tu jest, tu jest truteń. Co to oznacza? Słabą zimę? Chyba nie. Zima będzie chyba normalna.
A rodzinka widać kondycji jest dobrej. Nawet bym powiedział bardzo dobrej. To jest calutka ramka czerwiu. Tu też będzie czerwiu, tylko pokarmu. No dobra. Ta ostatnia można było już jej nie wyjmować, ale dla celu filmu też wyjmiemy. Zobaczymy, jak się pszczoły wzbudziły. Calutka ramka pokarmu. Cała ramka pokarmu. Mogą zimować spokojnie do wiosny. U nas pierwszy pożytek w maju. Jeszcze nie ma, tylko pyłkowe. Też nie aż takie mocno obite. Tylko pyłkowe pożytki mamy. Także spokojnie mogą sobie do zimy, do wiosny czekać. A, dobra. To jest tu, widzę, zwykła rameczka. Mamy ogólnie wszystkie hoffmanowskie, ale gdzieś tam nieraz się trafi jeszcze bez zwykła ramka. Dobrze. O. Dobrze. Ładnie. Ładnie rodzinka widać zakarmiona, ładnie jest. Już zak- od, mamy wyleczone pszczoły. Także ktoś się pytał, yy, w jakim terminie, jak często oddymia, dymie, ale najlepiej to jest według zaleceń producenta, chociaż nieraz nie, nie pasuje ten termin, to się przesuwa troszkę, no bo pogoda czy czas nieraz według mnie nie ma to wielkiego znaczenia, jak się zmieni troszeczkę. Chodzi o to, żeby przeleczyć. Dobra. To jeszcze czyszczone widać wszystko.
No dobrze. Ładnie. Rodzinka na siedmiu ramkach. Do wiosny powinna doczekać bez żadnego problemu, bez komplikacji. Widać, pszczoły zdrowe są. Yy, jeszcze włożymy pod spód yy, pół nadstawki. Jakiś fajniejszy dzień, żeby wychłodzić już to gniazdo zupełnie. Dobra, położymy powałkę, żeby nie było jakichś prób z czerwiem. No dobrze. No i ta tak by było, ta wyglądało na dzisiaj. Jak nada się nam pogoda jakaś, yy, pogoda jeżeli poz-, pozwoli, uda nam się coś zrobić, to pokażemy jeszcze. Yy, miałem odkład wam pokazać, ale też widzicie, ta pogoda ostatnio była kiepska, chociaż teraz ma się poprawić troszeczkę. U nas te pogody nie są takie rewelacyjne, temperatury nie są rewelacyjne. Także no, to by było na tyle. Dzięki wszystkim za uwagę. Do usłyszenia.